Siemaneczko, ziomeczki. Tutaj piłkarzyk się kłania, a dziś zagramy w Ball 3D, zagramy sobie dwa mecze, raz będę w polu, a raz na bramce. Zaczynamy. Dobra, już niebiescy w natarciu. I prawie bramka, nie no.
Ale prawie.
Ale broni nam tutaj. Już. No, no, nie. Rozgrywać, rozgrywać trzeba to. Ja pierniczę. Teraz oni pod naszą bramką. Coraz groźniej.
A żebyś wiedział.
Wybijcie. Dobrze, wybić. No dawaj. Popracuj tam. Świetnie. Świetnie.
I ziu.
Co za bramka. Co za po prostu bramka. O kurde. No to szybkie wyrównanie. Szybkie wyrównanie widzę tutaj.
Przetaczamy piłkę po przeciwniku.
Jezu, nie mam energii, nie mam energii.
Bam!
Jezu, poprzeczka. A nie, to nie była poprzeczka. Dobra, tutaj masz wolnego mnie. Nie no, co on zrobił? No dobra, tego sobie będę podawać. O!
Gol!
Bronić. Bronić! Jest dobrze. Ma tutaj bramki. Nie ma i nie będzie. Dobre zagranie.
Strzał rakieta.
Ale gol! Ale to ładnie zrobił. No i elegancko. 3-1. W drugim meczu <laughs> będzie ciekawie, kurde. Będę na bramce po raz pierwszy. Czy, no wiecie, jeszcze. Ja zawsze w polu grałem w tej grze, a teraz czeka na mnie czas zdarza, zdobywam trzeciego gola.
Co mówi piłkarz na wejściu do fryzjera?
Ja pierdzielę, słupek, nie ma bramki. Koniec meczu, to jest ostatnia akcja tego meczu. Kurde. Dobra. Nie, mecz jest trochę... Jeszcze film. Oj, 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 oj. Jeszcze idziemy za akcją.
Ziu.
Strzelili nam bramkę, ale tutaj gol honorowy bym powiedział.
Pum, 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 pum.
Kurde, obronił to! Dobra, jesteśmy. Drugi mecz zaczynamy. Teraz ja na bramce będę stał. Zobaczymy, jak mi to wyjdzie.
Może coś obronisz?
Zaczynamy. Ja pierdzielę pierwszy!
Czy to brudny Joe z Młodych Tytanów?
No to nieźle się to zaczyna. Jezu, jeszcze tak kozłująca ta piłka.
Aha. Szybko poszło? Nie, jak ten mecz tak ma wyglądać, już będziemy z jednej do drugiej, no to to potrwa dłużej. Ten mecz. To w minutach zabrakło. Oj! Jest, obroniłem! Pilnuję, mam szybką obronę.
Nie no, bramkarz grający w polu. Kto to widział?
A próbujemy, strzelimy może. I gol! Tu jeszcze asysta w ogóle. Bo to Dani strzelił. Jak coś, to są boty. No i dobrze, 2-1, dobra. Gitara. I... Oj!
Każdy głupek trafia w słupek.
Ja pierdzielę, słupek! Będzie stworzone jeszcze akcji. Dobra, już myślałem, że będę musiał interweniować. Jeszcze strzelili! Brawo! Oklaski, oklaski dla nich. Ja bardziej to musiałem wychodzić z tej bramki niż bronić cokolwiek, ale teraz trzeba uważać, bo może być zagrożenie! Broni! Broni to! Jeszcze kontrę wytworzymy, jeszcze tu kontra będzie! Aj. Ojej. Dobra, nie ma, nie ma, nie ma! Chciałoby się piłeczkę, nie. O nie!
Wyluzuj.
Ja pierniczę. Jestem pod pressingiem. Dobra, opanowane. A ty, ale jeszcze strzelili na koniec. Dobra, brawo. Brawo, panowie. Brawo. Jeszcze raz brawo. Dobra. A więc sayonara.
A zadymiarz mówi arrivederci.